Święci. Święty jest tylko Bóg. Kiedy uczniowie chcą wielbić Jezusa, swego nauczyciela, on się wzbrania. Nie przyjmuje, nie od razu przyjmuje ich hołd. Kiedy ludzie widzący apostołów czyniących cuda, uzdrawiających, chcą ich ogłaszać świętymi, oni się wzbraniają. Powiadają, nie my jesteśmy święci, to nie my uzdrawiamy, nie my czynimy cuda. Jesteśmy tylko narzędziami w Bożym ręku. Bo święty jest tylko Bóg. Tylko Jemu jest przypisana godność, tylko Jemu oddajemy cześć i chwałę, Jego imię wielbimy. Z drugiej strony, kiedy czytamy listy apostolskie, bardzo często we wstępie czytamy słowa: pozdrawiam wszystkich świętych w Koryncie, pozdrawiam wszystkich świętych w Filipi, pozdrówcie moich braci świętych w Macedonii. O co chodzi z tymi świętymi? Według Nowego Testamentu świętym jest każdy, kto wierzy. Każdy, kto został uświęcony przez wiarę, staje się świętym. Jesteście świątynią Pana. Jesteście święci i powołani. Święci, czyli niedoskonali, nie bez grzechu, ale ci, którzy poświęceni są do służby Bożej. Bo świętym doskonałym, bez grzechu, jest tylko Bóg. To wielkie wyróżnienie, to wielki zaszczyt i wielkie zobowiązanie. Uświadomić sobie, jestem święta. Ten dar wiary, ta odrobina świętości powinna przemieniać moje życie każdego dnia, abym każdego dnia stawała się coraz lepsza, bardziej świadoma, bliżej tego, który jest święty. Dlatego w Kościele luterańskim nie ma kultu świętych. Nie oddajemy czci tym, którzy składali świadectwa swej wiary. Pamiętamy o nich, szanujemy ich, wspominamy bardzo często, ale kult, modlitwa, cześć należna jest tylko świętemu Bogu. A za wszystkich innych świętych ludzi, siostry i braci, dziękujemy, że byli, że składali świadectwo, że są i składają świadectwo do dziś.